Witam was bardzo serdecznie w grze Warframe, czy jak to tam się zwie. To jest, y, jest beta, druga beta. Na necie są klucze do niej, ja taki uzyskałem. Nakręcę to z tej bety. Polska wersja nawet, jak widzicie. Y, zagrałem jedną na jakiejś tam planecie misję, więc nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale chwila.
This is the Foundry.
No, jakieś składniki niechcący.
Here you will build powerful new items to expand your arsenal.
Już, dobra, ble, ble, ble. Już? Pogadała se?
To build an item requires a blueprint and its components.
Aha.
While there are blueprints in the market, most are hidden throughout the system.
Dowiedziałem się czegoś nowego, że jest crafting. To jest crafting, dobra.
Search ships and defeat enemies to obtain components.
Przestań gadać.
The components found are influenced by the region of space you are in.
Jak mnie zaraz coś trafi, kobieto. Już, już, pogadałaś.
The Foundry is key to owning the most powerful weapons.
Zaraz wracam. Dobra, myślałem, że ta baba nie skończy nigdy gadać. Weźmiemy sobie, nie wiem, tą planetkę sobie pykniemy. Zobaczymy, co to jest. W dzisiejszym materiale, może jeszcze drugi zrobię. Zobaczmy. Miałem nagrywać mafię w ogóle. W poniedziałek jest, kiedy to nagrywam. Ale niestety nie wypaliło. A może ktoś wie, mam takie jakby przebłyski białe czasami. Po prostu tekstury się psują i do dupy to wygląda wszystko. I coś jest w ogóle, zaraz wracam. Dobra, już się ogarnęło? Nie, muszę zmniejszyć jakość, poczekajcie. Powinno być dobrze. O, co to jest takiego? O, już jest dobrze, musiało się doczytać. Już miałem odrobinę teksturki. Się musiało wczytać. Dobra, gdzie ja mam lecieć?
Bypass complete. You may proceed.
Coś tam completed. Dobra, lecie, lecę tu. To jest w ogóle gra beta, to pewnie optymalizacja jest. Jaka jest? Ja chcę tam wejść. Co tu jest? Nie ma nic ciekawego. Mogę to otworzyć? Nie, reloading. Więc jedziemy. Osta- to jest druga taka misja, już jedną wykonałem, a to z kimś wtedy grałem. Chyba. No jakoś nie wiem, jak to się nazywa, muszę poczytać o tej grze. Przypadkowo trafiłem na klucz po prostu. Pograłem i powiedziałem, zrobię materiał, może coś to da. Ale dobrze się trzyma F P S-y. Na początku będzie ten spadek, bo nie wiem, co to było. Co tu jest? Otwórz szafki. Co to mi dadzą?
Marines inbound.
Dobra, coś mi dają. Nie wiem co. Amunicję, coś. Otwórz to. Bardzo cię proszę. Dziękuję. Nie wiem, co to jest.
Artifact found. Acquire the Orokin technology and head to the rally point.
Dobra, coś tam ble, ble, ble.
That's it. Now get the hell Out of here.
I we mnie strzela. No i tak wygląda strzelanie. Reloading. Czyk, czyk. Strzelają.
Think we've got them surrounded.
Strzelanie realistyczne. Strzał w głowę zabija. Coś do mnie idzie? Brzydkiego. Ktoś jest chyba. A są ludzie, widzicie? Są jacyś. Biegają. Biegacze. Czy idziemy tam? Są pipole. Już nerdzą. Dobra, są. Będzie łatwiej. Chodźmy ten tu. Ja prowadzę, jak zawsze. Ale się, jeszcze można takie coś. Wciskając E, atakujemy z maczety. Albo z noża. Albo z miecza, albo katana, ale nas. Atakujemy ze scyzoryku, o. Ja ich zabijam, bo są punkty doświadczenia. Dobra. Tam ktoś wszystkich rozwala. Widać, że to nerdy są. Ale pozdrawiam ich. Nie, nie będę podawał, gdzie można klucz zdobyć, nie poszukajcie to sami, bo to jeszcze będzie po prostu reklamacja. Ale na necie wystarczy wpisać. Angielski strona tego jest multi, jak to jest na angielski, to jest po prostu... Ja nie znam zbyt dobrze języków. I znalazłem. Otwórz to. Amunicja, kredyty. Co tu jest?
I'm detecting a large security force heading your way.
Cicho, tam trzeba wejść. Nie, nie, nie trzeba tam, trzeba tam wejść. No, wchodzicie? Dobra, co tam trzeba zrobić? Trzeba ewidentnie tam wejść. A jeszcze jakiś pedał zszedł. Ten już tam wszedł?
Try and get behind him. We'll flank him out.
Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz wrócę. Po burach, stękach i achach udało się. Jesteśmy w tym szybie czy czymś. Nie było nawet trudne, bo tu jest mechanizm wspomagający. Gościu się ściany łapie. Musiałem po prostu, żeby nie było feliady. I tak już było dzisiaj feliada duża. Coś tu jest. Dobra. Zgubiłem się. F się zmienia broń. Jest bardzo oryginalne zmienianie broni. Tu trzeba iść.
Breach complete. We're free to proceed.
Tam jest mietek. Tu mietek. Jak wy się tu dostaliście? No i materiał. Nie, materiał nawet. Coś jest na nim. I to jest takie Gears of War porównane. Nie wiem, jak to wyjdzie z beta.
Combat formation Bravo.
W internecie można się wiele ciekawych rzeczy. Jak chcecie ze mną pograć, macie to chcecie pograć, to macie nick po prostu przy tym. No przy kanale jest, taki jak na kanale. Nawet widać było na początku materiału. Nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem ile to będzie trwać, żeby nie przedłużyć materiału. Po prostu będzie relacja z bety. Takie, nie wiem, co, jakie są tryby, coś tam zaprezentuję. Nie zablokuję pierwszego filmiku. Dobra, i co? To koniec. Żeśmy pograli. Dobra, i to jest, tak się misje kończą.
Excellent work, Tenno.
Podsumowanie standardowe. Oliczenie, sami nie wrócimy do menu. To są teraz takie, nie wiem, w Dead Space'ie tak się, jak się ulepszało kombinezon czy coś. Jest czarny ekran, ciemność. Jest Warframe. Dobra, i co to jest teraz? Misja ukończona. Done. Dobra, możemy sobie jeszcze jedną pyknąć. dziesięć minut chyba będzie materiał około trwał. No. Halo? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Znowu pauza. Dla was. Dla mnie to będzie się toczyć akcja. Dobra, zaczynamy już z grubej rury. To jest będzie cała misja chyba. Materiał się wydłuży w takim razie. Po prostu tam było odliczanie. Za późno się skapłem. Dobra, jesteśmy. Nie ma już lagów.
Data units being stored on this vessel to compile the intelligence files.
Jedziemy. Swym team.
Search the ship, find the access terminals, and retrieve each device.
Pewnie tam można jakieś te upgrade'y, moce tu są jakieś. Star Wars, nie Star Wars, asasyny.
None of the ship's scanners have detected you.
Więc to się ogarnie. Ale z materiału mówię, to jest już, to jest moja trzecia misja, jakaś misja.
Nobody knows you're on this vessel.
No to nie grałem. Tak, ktoś tu biegł.
They spotted you.
Przyjaciel.
Get ready for a fight.
Level upa mam. Wygrałem. Bardzo realistycznie strzelanie, zero odrzutu praktycznie. Ładowanie. Ładowanie fajnie wygląda, ten paseczek. Waypoint.
Technician to the navigation console on deck four.
Dobra, ciepła aż tyle mod. Dobra, jestem ciepły, rozumiem. Ha, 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 rozumiecie? Dobra, sam nie idę, bo się boję. Dobra, jadę z tobą. Znowu się boję. Dobra, to są ludzie chyba ze mną grają. Myślę, że nie boty. Dobra, tu. Tu. Tu jest zamknięte. Ale tu mi tak ładnie pokazuje coś. Gdzie mam iść? Ja jestem tu. Tu mi pokazuje, że jak znaczek pięknie jest tu. Tu, tu i tu. Że to się potem odblokuje. Dobra, oczywiście zagubiłem się. Jak zawsze.
On duty for the safety of you and those around you.
Dobra, ktoś przyjechał. Powiedz mi, przyjacielu, co trzeba zrobić. No, przyjacielu, co trzeba zrobić? A, mój nieogar znów wziął władzę. Idziesz, przyjacielu? Ale nieogar po prostu. Ciekawe, ile ta misja tak trwa. Będzie raport z bety. Ja nie mogę nazwać tego oficjalnym let's playem czy czymś, bo to wyszło z praniu.
Activate the access terminal and it should release the data unit.
Będę zaktywuj, ja chcę postrzelać.
Get the device and get to extraction.
Coś świeci.
Excellent work, Tenno.
O, mogę strzelać.
Data units now.
Jestem. Broń palna.
The exit.
Tylko. Takich gier. Dobra, nie wracam. Tu coś jest. Coś bardzo słodkiego. Dobra, zabiłem. Przewrotka jeb jeb. Dobra, co tu będzie? Idę sam na Janka. Teraz mnie zabiją. Szafe-, szafeczka. Szafeczka jest fajna po prostu, ale ja gadam ciągle. Dobra, co mi tam pokazujesz? Co tu strzela? Co tu strzela?
Behind them.
Ty strzelasz. Headshot.
The ship is entering lockdown.
Dobra. Fajna taka gierka w klimatach. Przypadkiem po prostu, ja przypadkiem. No jak człowiek czasami. Dobra, coś włączyłeś. Move on, dobra. Ja może coś jeszcze zrobię. Zobaczę, co z tym filmem wyjdzie.
Marines inbound.
Dobra, uciekło to coś. Ten przyjaciel jest słodki. Przyjacielu. Fajna, ładnie to wygląda. A samouczek był po prostu z dupy. Nie skąd brali.
Be a responsible passenger. Report any malfunctioning equipment to the supervisor on duty for the safety of you and those around you.
Dobra, tamci gdzieś se biegają, z tego co wiem. Się strzelają ludzi. Mnie nawalasz? Gdzie są tamci? Ja pierdziu. Ciekawe, to się nagra w ogóle.
On the mining deck.
Z tego będzie. Jak wyglądacie, to to się nagrało. Uff, tu, tu, tu. Trzeba tamtych wrócić. Ja pierdzielę. Co ty strzelasz? A dzięki, ziom, jestem ślepy. Dobra, gdzie są ci? Dobra, teraz lecę z Sony Vegas po prostu na końcówce dźwięk zawiódł. I jest po prostu wyzywania, że ho ho ho. Dobra, co się tam dzieje na tym ekraniku? Biegamy se, bo ci je wódki mi materiał przedłużają. Jak już powiedziałem, to będzie tu, jedno będzie tu, jedno będzie tu. Muszę jakoś, a no, nowa mi się nie chce. Kręcę po prostu. Dobry wyszedł gameplay. Dobra, ja se tu biegam. Nie pamiętam już co robię nawet. No i czekam. A, bo ja teraz prowadzę. A. Dobra, zmieńmy sobie zaraz, no, na pistolet sobie zmienimy, to pamiętam. A, i strzelam sobie bez sensu, a to proszę, dobra. Headshoty dwa pięknie weszły. Realistycznie reload. Tamci się pchają do przodu, ja też się pcham, strzelają się. Dobra, strzelają się, ja tu nożykiem, bo mnie zaatakowali. Tamten chyba maczetą. Dobra, jeb, jeb. Tu pięknie przeskok jak samuraj po prostu ranger. A wykończenie nie chciało mi się. Dobra, i tu będzie chyba tak dotrzeć tam do czegoś tam. Dobra.
To będzie już na tyle, to jest końcóweczka, tu parę sekund zostało. Dziękuję wam za uwagę. Już tak oficjalnie dziękuję za uwagę. Gadam bez sensu, taka natura. I odlatujemy sobie podsumowanie. Po prostu dzięki, nie wiem, za uwagę. Trzymajcie się, na razie. No, na razie.